Love fist fury, we'll take any pussy, our love rockets do all the rounds.
Siemano, z tej strony LamGamesTV, witamy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Driver Parallel Lines. Teraz mamy misję pod tytułem Broń i tu mamy pułapkę, coś jest nie tak i muszę uciekać szybko.
Mamy dostarczyć tego pick-upa do Reja.
Do roja?
Reja. Ruch.
A. I tu mamy jumpownię.
Jump up.
Jumpownię. Jumpnę sobie.
Chociaż to nie będzie takie łatwe jak...
Bo tu jak widzicie już sam... Nie widzicie, jak palcem pokazuję, ale tam czeka samochód już. Z ekipą.
Więc najlepiej jakbyś ich rozwalił na początku. Będzie bez problemu, bo jak widzisz, jeżdżą jak idioci.
Tak, tylko że wyjąłem sobie jakiegoś shotguna, to się na...
Nie shotguna, tylko granatnik. Co, polubiłeś tyłem jeździć, co?
No.
Tak, fajnie się jeździ.
No jak nie, jak nie ma drive-by'a, to trzeba sobie jakoś radzić inaczej.
No. Poczekaj, aż dojadę. O, widzisz, boom.
Nie będę na nic czekał. No.
I drugi boom. No i teraz bez problemu dojedziesz. Chyba że znajdą się.
Chyba że przyślą kolejnych.
No.
Także...
Ale niedaleko, więc raczej nie będzie nowych.
Daleko nie mam. Coś czuję, że ta misja będzie krótka.
To dobrze.
Ja...
W sumie.
Nie będzie krótka.
Wyjmuj granatnik.
Szukam.
Sobie zrób tam miejsce.
Tak, jednego strzała tylko mam.
Wystarczy. LOL.
Nie.
No dobra, wjedź na pałę tutaj po prawo. Leć bokiem. Nie musisz ich rozwalić, bo nie pojadą za tobą. No już zobacz, ile masz. Jak to...
Tak, ale będę jechał i strzelał sobie po prostu. Taki miałem plan.
Bardzo blisko.
No wiem, wiem, już widzę. O, to tu. Takie duże.
No ale musimy naokoło wjechać.
Nie, no już.
No.
O, tu, o tu do żółtego. And? Ciut stęka.
Co jest, Ray?
Siema, Ray.
Man, you got some serious shit in here. Yeah? A rocket launcher any good to you?
No pewnie.
Przyda się. Robota wykonana, pick-up dostarczony. Krótka.
Mhm.
Krótka, ale treściwa.
Dokładnie.
<laughs> Także... Także teraz Mizon przejmie klawiaturę.
Odstawiasz pick-upa?
Nie, tu go zostawię.
A.
Także teraz Mizon przejmuje klawę i będzie robił kolejną misję. Trzymajcie się. Nara.